Hej kochani, sprawdzanie przyjęcia matek inseminowanych czy reproduktorek. Pamiętajcie, że w tym momencie, kiedy my musimy sprawdzić, czy taki odkład przyjął tą matkę, a robiliśmy odkład na tej samej pasiece, to to musi być odkład też przygotowany wcześniej. Teraz nastał ten moment, kiedy potrzebuję wypuścić je, żeby się obleciały. Będę szukać matuli, czy żyje, czy nie żyje. Na razie wskazuje wszystko, że przynajmniej w tym odkładzie i we dwóch wcześniejszych, które już sprawdziłam, matka żyje. Pamiętajcie tylko, że jeżeli to była matka inseminowana bez sprawdzonego czerwienia, na wlotkach, kochani, robimy, wiecie co, takie blokady. O, pokażę Wam może tutaj na tych ulikach. Bierzemy kratę odgrodową lub jeżeli mamy takie specjalne zatyczki do wlotków, żeby matka nie wyleciała, to to robimy zaraz, jak pszczoły nam wyjdą. Sprawdzamy sobie właśnie ten pierwszy moment, kiedy otwieramy wlotek na danym miejscu i widzimy ten pęd pszczół, żeby się chciały oblecieć, żeby chciały już wylecieć z tego ula. Będą też troszeczkę sprzątały pewnie jakieś tam parę pszczół z osypu, bo pamiętajcie, pszczoła zawsze się osypuje. To nie jest tak, że pszczoła nie umiera w ulu. Jak nie ma jak wylecieć, to ona się osypie w ulu, więc będą chciały wyczyścić. I już na tym momencie obserwujemy osyp, który pszczoły wynoszą. Już możemy zauważyć, czy matka żyje, czy nie żyje w tej pierwszej turze pszczół. Chwileczkę poświęcamy czasu, patrzymy, czy czasem nie wylatuje z tą matką, bo pamiętajcie, one z wlotków potrafią lecieć bardzo daleko, wynosić truchlełka pszczół. Więc tu mamy pierwsze takie zerknięcie, czy jest wszystko w porządku. Drugie zerknięcie, kiedy możemy przypuszczać, że matka została przyjęta, ale jeszcze nie na sto procent, to jest, kochani, woskowanie klateczki, to, że one budują komórki, że one chcą, żeby ta matula tam zaczerwiła. To jest właśnie to, że one akceptują tą matkę w środku i na sto procent będą chciały przynajmniej na najbliższą chwilę z nią być, bo pamiętajcie, pszczoły też nie są głupie. One nieraz potrafią matce, pozwolą matce zaczerwić troszeczkę jajeczek, bo złożą te jajeczka, po czym na tych jajeczkach odciągną swoje mateczniki, a matki się pozbędą. Pamiętajcie, one kochają swoje geny. To, że one nie dają genów, to nie znaczy, że one nie kombinują. One zawsze będą chciały wybierać geny najbliższe im. I jeżeli cokolwiek im nie spasuje w matce, to nawet jakby to była królowa świata na złotej karecie, a one jej nie będą chciały, to nic nie zrobicie, żeby one ją zechciały. One ją usuną. I tego jestem sto procent pewna. Przerabiałam już takie miłośniczki.
Tutaj mam nadzieję, wiecie, jestem z duszą na ramieniu, z każdą otwieranym ulikiem otwieram i jest takie, wiecie, albo uff i idę do następnego. <laughs> Ale to są właśnie, chciałam Wam pokazać początkowe obserwacje. Pierwszy to jest właśnie wypuszczenie pszczół, żeby posprzątały. Obserwujemy, czy czasem nie wypychają matki, albo czy nie wynoszą truchlełka matki. Zabezpieczamy wlotki, żeby w razie czego, jeżeli by się coś przytrafiło, matka nie wyleciała w oblot. A dopiero w następnej kolejności otwieramy, jak one się już oblecą, uspokoją. Dopiero wtedy otwieramy daszki, ze względu na to, bo my też chcemy, żeby te pszczoły na tym miejscu nam się ładnie obleciały, prawda? Żeby one były pewne, że wrócą do tego ulika. A jak my otworzymy im nagle daszek albo w kilku ulach daszek, to one nam się rozlecą i zgłupieją. A tu właśnie chodzi o to, żeby one były jak najspokojniejsze. Czekajcie, bo mi się normalnie ręce trzęsą. Może mi się uda, ale powiem szczerze, jak mi się nie uda, to się rozłączę. No sprawdzimy sobie, czy w tym ulu jest. Jak nie, to będziecie widzieć moje rozczarowanie, że też miewam rozczarowania, też miewam niepowodzenia, bo to nie jest tak, kochani, że wszystko nam będzie wychodzić zawsze na pasiece jest super. To są żywe stworzenia i zawsze pamiętajmy, że żywe stworzenia mają swoje prawa. My robimy wszystko, żeby było tak, jak należy, ale to dużo też od nich należy, zależy. Kochani, w takich ulikach, żeby matki nie stresować, tych inseminowanych matek, w ogóle matek nowych, które poddajemy, jeżeli poddajemy do małych rodzin, starajmy się nie używać dymu, jeśli nie musimy. Wiecie, to chodzi tylko o to, żebyśmy zerknęli, czy ta matka jest, czy należy tutaj już poddać inną. Czekajcie, ja chyba muszę się jednak rozłączyć, kochani, bo to zbyt cenne teraz jest dla mnie zajęcie, a jednak wiecie co, jedną ręką pracować przy pszczołach to nie jest fajnie, szczególnie jak nie używam dymu. Gdzieś tam jest, kochani, to nie jest tak, że ja nie używam w ogóle, bo wiecie, jakby się zestresowały i zdenerwowały, to ja zawsze dym mam, żeby nie było. Zawsze mam dym zapalony i jeżeli trzeba, to ja go po prostu zawsze użyję. Ale y, jeśli chodzi o takie sprawdzenia, to staram się ich nie stresować bardziej. One już i tak przeszły stres tutaj, będąc w zamknięciu i przyjmując nową matkę. O, kochani, matula chodzi, czekajcie. I jeżeli widzimy matulę, a wiemy, że to są y, tyle, co przyjęte, czekajcie, bo widzicie, ja tu mam takie woski na krawędzi y, i ona dokładnie jest na wysokości tych wosków. I teraz w tym momencie, kochani, ja muszę tak to zrobić, żeby widzieć matkę, żebym sobie jej nie zgniotła, bo to są najczęstsze błędy właśnie, które robimy, że chcemy szybko zamknąć, bo ja jak najbardziej chcę ją zamknąć, żeby ona się nie stresowała. Czekajcie, czekajcie, bo ja ją tu widzę cały czas, a ona jest akurat, patrzcie się, na wysokości tych wosków, a nie chcę jej teraz czyścić, nie chcę, żeby dopuściło się do tego, żeby, widzicie?
Żeby się stresowała. No, chciałabym wam nieraz pokazać dużo rzeczy. Tak to pewnie bym robiła to dużo szybciej. Ale wiecie, chodzi o to, żebyście też wiedzieli nieraz, jak się zachować, jak sprawdzić, co nie jest naprawdę łatwe. Uwierzcie mi, trzymając jedną ręką. Widzicie te woski tutaj? To właśnie na tych woskach, przykładając nieraz ramkę blisko ścianki, najczęściej zabijacie matkę, albo właśnie na tych tutaj wręgach, na tych, tych wypustkach hoffmanowskich. Kochani, tu też jak nieraz dosuwamy, nam się wydaje, że nie ma, a y, matki są bardzo szybkie. One po prostu robią w sekundach takie uniki i nieraz po prostu potrafi nam podejść, nawet nie wiemy, że ją zgnieciemy. Pamiętajcie, jeżeli matkę widzimy, nie szukamy jej za każdym razem, chyba że musimy sprawdzić. Ale jeżeli widzimy matkę, to staramy się szybciutko zamknąć ul, ale w jak najbardziej bezpieczny sposób. Uf, kochani, trzecia jest. Resztę sprawdzę już bez waszej obecności, bo to naprawdę jest nie dość, że stresujące zajęcie, to uwierzcie mi, mam przed burzą. Chcę, żeby pszczoły się już obleciały jeszcze.